Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w Brawl Stars i zobaczcie. Yy, grałem sobie i naprawdę tysiąc pucharków nabiłem. Nie nagrywałem tego, ale mamy Tika. cztery tysiące pucharków i jest Tik. Yy, I cztery tysiące wbite. Jestem zadowolony. Yy, ja go chcę sobie mieć tutaj ładnie. Yy, ja tak chcę sobie tutaj pięknie zmienić. Yy, nie to, tylko tutaj. Zrobię tak. Yy, no po prostu mega, mega, słuchajcie. I dzisiaj właśnie będziemy grali, yy, będziemy grali tym Tikiem. Yy, yy, no i co? No i będziemy grali. Dobra, słuchajcie, no to zagrajmy sobie, mi się wydaje, najpierw na yy, solówie może. Potem zobaczymy yy, inne jakieś tryby. No i ten odcinek pewnie będzie krótszy niż zazwyczaj jakieś odcinki, bo będzie na pewno krótszy, bo tylko sobie go wypróbujemy, yy, a wbijać będziemy, będziemy później, ja będę sobie wbijać. Jak ja długo nie grałem Tikiem, na serio. Uwielbiam grać nim, uwielbiam nim grać. No dobra, trudno. To ja byłem taki yy, skupiony i nic nie gadałem. Na solówie nie poszło najlepiej, ale zagramy, uwaga, z moimi kolegami. Jest to Pogromca i Myszojeleń. To są to moi koledzy właśnie z klasy. No i tutaj wpadajcie do, do tego klubu, tutaj Team Przemo. Wpadajcie, naprawdę wszyscy mogą. Mamy sześćdziesięciu sześciu członków. No i fajny, fajny klubik. Są turnieje też i różne naprawdę rzeczy. No i my teraz sobie zagrajmy. Ja bym chciał na gorącej strefie. I my sobie wpadliśmy na taki pomysł też, żebyśmy zrobili coś takiego, żebyśmy mieli skład taki rzuc- rzucających, że ja bym był Tikiem, yy, Pogromca by był na przykład Dynamike'em, a Myszojeleń byłby Barleyem. Yy, czyli taki skład zadymiarzy, którzy atakują rzucaniem jakieś, jakiegoś przedmiotu. Jest czat. W micie elo. No dobra, nie rozumiem. Yy, ale przecież miało być, czekajcie, to ja im zasugeruję zadymiarza. Dobra.
Ale ty masz grać Dynamike'em, bo przecież... No bo jeżeli chcemy zrobić ten skład, no to... Yy, no bo Myszojeleń ma tysiąc pucharków, a Dynamike jest za dwa tysiące. Czekajcie, ja to załatwię. Dobra, słuchajcie, yy, my gramy sobie duo, ponieważ Myszojeleń już nie gra. Yy, nie odpowiada po prostu, więc dobra. Zagrajmy sobie duo i niestety bez, bez Barleya, ale jest Dynamike i Tick, czyli postacie, które rzucają. Okej. Ale Tickiem się fajnie gra. Naprawdę bardzo fajna postać, tylko trzeba umieć, yy, trzeba umieć rzucać tymi minami, czy jak to mogę nazwać. Trzeba umieć to robić. Yy, no ja najlepiej nie umiem, no ale już trudno. Yy, no bo ja na serio, najlepiej tak nie umiem tego robić. Ale no, co mam zrobić, no. Jeszcze tutaj tą skrzynkę bym chciał. Okej. Wow, sześć cubów jest spoko. Więc cztery tysiące pucharków wbite na tym moim nowym, mo, no, nowym koncie. No i wygrana. Yy, ale cieszę się, że cztery tysiące pucharków wbite, bo mm, naprawdę chciałem to wbić. Bardzo chciałem to wbić. Yy, no zagrajmy sobie jeszcze raz. Yy, super, że właśnie się to udało. No i nie pokazałem wam, jak Bo odbieram, no bo na tym starym koncie już były odcinki, jak odbierałem Bo. Yy... No więc nie chciałem już tego, tak po prostu sobie grałem, zacząłem grać i go wbiłem. Yy, mam na nim już trzynastą rangę. Yy... No i chyba się nie obrazicie, że wam nie pokazałem, jak tego Bo odbierałem, ale pokażę wam Tika. Yy, no i ośćbitowca na pewno też pokażę. I niedługo też będą te właśnie jeszcze inne odcinki z Brawla. Takie po prostu gierki, wbijanie pucharków. Dobra.
Ojoj, ojoj, ojoj. No. No już nie miałam co zrobić. No, przyszedł Max. Ale siedem pucharków. Więc spoko, no i mówię, że ten odcinek by właśnie jest taki krótki. Więc yy, to było po prostu odbieranie tika i tyle. Po prostu. No. O, i karnet zadymiarski. To odbierzmy sobie dużą skrzynkę. Uwaga, czy będzie coś? No nie, nie będzie nic. I dwadzieścia gemów. Spoko, bo gemy są bardzo fajne. No i co, do zobaczenia do kolejnego filmu z Brawl Starsa albo z czegoś innego. Pa.